Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym tego typu filmie, ale myślę, że będzie więcej, jeśli wam się to spodoba. Ja jestem prawie 100%, no gdzieś tak z 90% stawiam, że wam się to spodoba. Sobie tylko na chwilę zwiększę czułość w myszce. Tak, dzisiaj jest taki nietypowy film, po prostu z okazji tego, że na 50 subów nie było żadnego specjala, to postanowiłem zrobić go teraz w postaci takiej dla ludzi, którzy grają w CS-a. Tak, dzisiaj do wygrania jest konkurs, Dzisiaj do wygrania jest oto ta kosa, którą mam teraz w CS-ie. To sobie możecie ją pooglądać. Jest to nóż z hakiem, stal damasceńska. Jest to przetestowany w boju. Tutaj. Ma fajną animację wyciągania, tak się obraca ta kosa. I zapytacie się może, czemu zdecydowałem się na rozdanie takiej kosy. Ponieważ po prostu chcę nagrodzić swoich widzów, którzy lubią CS-a, którzy po prostu na CS-ie mamy, CS to jest jedna z najbardziej oglądanych serii na moim kanale. Więc postanowiłem zrobić właśnie konkurs CS-a. I do wygrania jest właśnie do wygrania kosa. A czemu ta kosa? Ponieważ mi kosa nie jest aż tak potrzebna, a poza tym mam fundusze tak po prostu, więc sobie mogę na to pozwolić, żeby sobie rozdać taką koskę jakiemuś widzowi. Myślę, że jest to całkiem fajny pomysł. Co tu dużo mówić? Co tu dużo mówić? Co chciałem powiedzieć jeszcze odnośnie tego? Mam zdaję tę kosę z kilku powodów. Kosa waha się cenowo od 55 euro, to najtaniej. Za tyle ją wziąłem, kupiłem. A waha się nawet momentami do 60 dochodzi, więc jest całkiem fajnie. A tak właściwie około cena się trzyma na co dzień to około 57 euro. Więc z okazji tego, że dzisiaj wybiło mi 57 subów, rozdam kosę za 57 euro. Myślę, że to jest całkiem spoko pomysł. I tak, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Trzeba tak, zasubskrybować kanał. Trzeba po pierwsze zasubskrybować kanał, mieć ustawione subskrypcje na publiczne na swoim koncie na YouTubie, bo będę sprawdzał, czy ktoś ma ustawione na prywatne, bo jak ktoś będzie miał prywatne, no to niestety nie wygra. Dalej, druga rzecz to zostawić łapkę w górę pod tym filmem.
Po prostu zostawić łapkę w górę. Napisać w komentarzu, no nie wiem, co byście mogli napisać w komentarzu pod konkursem. Nie wiem, napiszcie może fajna kosa. Macie dokładnie wszystko teraz na ekranie wypisane, co musicie zrobić. Ja tutaj sobie jeszcze chwilę tak chodzę po tej mapie tutaj, żebyście ją sobie tą kosę zobaczyli. Co tu dużo mówić, myślę, że jest to super pomysł. Na pewno ktoś będzie bardzo szczęśliwy. Mogą być też małe hejty, dlatego że zawsze jak jest jakiś konkurs, no to niestety zawsze jak ktoś, no wiadomo, jedna osoba, w tym wypadku jedna osoba wygra, więc jest ktoś na pewno może zhejcić mnie za to, że po prostu, no za to po prostu, że on nie wygrał i będzie uważał, że jestem jakiś głupi czy coś, więc ja się tym nie będę przejmował zbytnio, więc jeszcze macie, zaraz będzie scenka pokazana, teraz będziecie mieli scenę za chwilkę pokazaną ekwipunek, w ekwipunku jak ona wygląda. No i jeszcze będziecie mieli nas w ekwipunku jak ona wygląda, ale na Steamie, na profilu Steam ekwipunku, nie tylko w CS-ie. Tutaj jeszcze sobie ją pokażę tak. Wyjmuje się ona tak, są dwa obroty. Wygląda ona tak. Jest to Gut Knife stal damasceńska, tak jak już wszyscy wiedzą i mówiłem. Dlaczego stal damasceńska jest na przykład fajna, wam powiem. Ponieważ stal damasceńska, nie widać w ogóle uszkodzeń, typu jak są jakieś skiny, to zazwyczaj jak czym gorszy stan, to jest brzydszy po prostu. A tutaj mamy tylko jaśniejszy lub ciemniejszy kolor stali damasceńskiej. Na przykład czym gorszy, to będzie bardziej w ten odcień, co teraz w cieniu widać, a ogólnie czym lepszy, to jaśniejszy. No więc co tu dużo mówić. Jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to po prostu musicie zalajkować, zasubskrybować, napisać w komentarzu fajna kosa i wyniki będą tego konkursu 20 lub 21, prawdopodobnie 21, to jest 21, to jest dokładnie sobota, za dzisiaj jest 14, czyli będzie to za kilka dni, więc pamiętajcie o braniu udziału w tym konkursie. Więc do zobaczenia już w następnym filmie lub przy wynikach na tą kosę w konkursie. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku lub filmie. Na razie i cześć!